Radośnie wykrzykujcie Panu wszystkie, wszystkie ziemie. Słuszmy Panu, panu wesle, wesele, przychodzi z radością do Jego, do jego oblicze. Wiedząc to, wiedząc to że, pan jest Bo, że Pan jest Bogiem, to co nauczymy, a, a, nie, sami, a, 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 a nie sami swoich. Jesteśmy Jego ludem a Jego owoc i Jego paswiskami Wejdźcie do bramy, wejdźcie do, wejdzie w Jego bramy z dziewczynieniem, do Jego przed, przed do Jego przedsionków z wyschwaniem, Wysławiajcie Go i błogosławcie Jego, jego imię. Pan bowiem jest dobry, Jego miłosierdzie, Jego miłosierdzie jego miłosierdztwo trwa na wieki. Jego prawda spokojna pokolenie. Prawo. Co to Idealnie! Idealnie Ci poszło. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Siadaj Marcin. Siadaj, Marcin. Zaliczy? Tak, masz zaliczone. Na jaką cenę? Na sześć! <laughs> Marcin przygotował dzisiaj e, niesamowity psalm. Cały psalm. Przygotował nam psalm setny. Nauczył się na pamięć. A my zaczniemy e, od czego? Od, pomodlimy się najpierw? Tak. To wstańmy, chodźcie, wstaniemy. Panie Boże, dziękuję Ci za każdą zgromadzoną tutaj duszę. Dziękuję, że uświęciłeś nas swoim e, Słowem, za to, że posłałeś swojego jednorodzonego Syna, bo tak umiłowałeś świat, żeby On za nas wszystkich umarł, żebyśmy mieli w Nim życie, jakie? Wieczne! Alleluja! Amen! Pięknie, dziękuję. A Pani Bożku, i Pani Zaniszony. masz. Zaraz ci wpiszę to oficjalnie. Słuchajcie, kochani. Jak widzicie, przygotowałem dzisiaj certyfikaty, przyjęcie na uczelnię i mam dzisiaj przygotowane też, bo zaczniemy taki projekt. To jest Księga Psalmów, moja osobista. Zapisuję, przepisuję Biblię. Księga Psalmów. I ja bym chciał, żebyśmy zaczęli, wiecie, co wspólnie robić? Swoją Biblię przepisywać i zaczniemy od Księgi Rodzaju. Tak? Żebyśmy mieli to wyryte w sercach i na kartkach naszych papierów, żebyśmy mogli przekazać. Kolejnym ludziom, których kochamy, słowo prawdy. Słuchajcie, zapraszam po odbiór certyfikatu Piotr Kulikowski. Jestem. <laughs> Brawo! Robert Fidley. Ktoże? A gdzie jest Robert Fidley? Nie ma, nie ma. Roberta? Jest. Gdzie? Nie, nie ma go tu. Pójdziesz po niego? Magdalena Potocka, to odbierzesz. Edward Dyczka, proszę bardzo, brawo Justyna Malinowska, brawo Agnieszka Mudyna, brawo Mateusz Gotkiewicz, brawo, brawo I czekamy jeszcze na, na Roberta Słuchajcie, ja chciałem Was się poczęstować tak, kilkoma sami, tutaj jest coś dla każdego Proszę. Tak. A Pan umieścił mój film na... na, na tak, umieścił go, w zasadzie, no. Słuchajcie, to są daktyle prosto z Izraela. Proszę się częstować. Co to Podziękujmy Panu Bogu za te skromne dary, dziękujemy Ci Panie za to jedzenie i cieszmy się wspólnie, to są, to są daktyle z Izraela. Zobaczcie, jedźcie. Częstu się, tylko tam jest pestka w środku, wadajcie na pestkę. Na pestkę, mmm, ale dobre, nie? A to mam nas Mój znajomy jest sklepnikarzem i zawsze mi go kupuje. W lotniku? Tak. Zaliczymy Ani? Tak! Tak? Pani tak. A zaliczyliśmy się. To uczcie, uczy Ja Cię przygotuję, dobra? Dobra. Słuchajcie. Nie przejmuj się Ania. Otwieramy Biblię na samym początku. Kto pamięta jakie jest pierwsze zdanie Biblii? Pamięta ktoś? Na początku. Bóg stworzył niebo i ziemię. Każdy bierze i zapisuje w siebie. Tak o. Napiszcie to. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Bóg stworzył niebo i ziemię. Popatrz jakie masz studentów masz fajne. To tak fajny. Nie. Chcesz się korzystać z Izraela? Nie, dziękuję. Izraelskie. Nie, nie Ja będę się kwietniu jechał. Będziesz jechał? No. Ale tam jest spokój? No to za cząstką. Nie, pochodzę, członek jest pochodzę, człowiek no, zawsze mam. Ja mam no, dokładnie no. Nasze... Dokładnie. Niebo i ziemię, tak? Mhm. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Mam. Pięknie, ale stworzył jakie żyj? Z... Dobrze, RZ. RZ, no. Jak będę robiła płynę, to już no ja robię wyki i właśnie spisane. O, no, ja się zastanawiam. No? Bo to, widzisz? <laughs> jak Bóg stworzy człowieka, to mówi właśnie w liczbie mnogiej. Tak. Mówi do siebie, Ducha Świętego i do Pana Józa przed Maryją. Przepraszam, to jest Pana? Tak. Napisałem na początku, tu, w przodzie, w Nie! Dobrze napisałeś, napój. Nie wiem. Napój, proszę napój. Proszę? napój, mówię? Możesz, oczywiście. Gdzie ty uciekasz? Ja idę bez Pięknie. Artystka, pięknie. Pięknie. Pięknie, pięknie, słuchajcie. pięknie słuchajcie. Proszę? No tak, będziesz rzeczywiście w filmiku. Pięknie, Ania, pięknie, pięknie.